Marta Klubowicz to postać o niezwykle bogatej i wszechstronnej karierze artystycznej. Nie tylko grała w filmach i na deskach teatru, ale również zajmowała się reżyserią, tłumaczeniem literatury, a nawet tworzeniem poezji i fotografii. Jej nazwisko na przełomie lat 80. i 90. było synonimem kobiecości w polskim kinie. Oczekiwano, że stanie się jedną z największych gwiazd rodzimego filmu i teatru, jednak los potoczył się inaczej. Z miłości do austriackiego biznesmena postanowiła porzucić karierę i wyjechać za granicę, co miało dla niej daleko idące konsekwencje. Przyszła na świat 8 lutego 1963 roku w Kłodzku. Dzieciństwo spędziła w malowniczym Bardzie Śląskim, a następnie uczęszczała do szkoły średniej w Nysie. Swoją artystyczną drogę rozpoczęła od studiów we Wrocławskiej Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej, które ukończyła w 1985 roku. Jeszcze w tym samym roku miała okazję zadebiutować w teatrze, występując w spektaklu Bertolta Brechta pod tytułem Bal, gdzie partnerowali jej legendarni aktorzy Zbigniew Zapasiewicz i Janusz Gajos. Występowała wówczas w Warszawskim Teatrze Powszechnym, z którym była związana do 1992 roku. Choć to teatr był jej pierwszą miłością, równie szybko zaczęła pojawiać się na ekranie. Jej pierwsza rola filmowa przypadła na okres studiów, w 1983 roku zagrała w dramacie Wakacje z Madonną. Ciekawostką jest, że był to debiutancki scenariusz Ilony Łebkowskiej, która później stała się królową polskich telenowel. Prawdziwy rozgłos przyszedł 2 lata później, gdy wcieliła się w rolę w serialu historycznym Przyłbice i Kaptury, który w tamtym czasie był jednym z najchętniej oglądanych programów telewizyjnych. Niedługo później wystąpiła w ekranizacji powieści Poli Gojawiczyńskiej Dziewczęta z Nowolipek, a także jej kontynuacji Rajska Jabłoń. Jednak to udział w komedii Och Karol przyniósł jej największą popularność. Film, który dziś jest już klasykiem polskiego kina, zdobył ogromną widownię, a aktorki grające w nim główne role, w tym Klubowicz, stały się prawdziwymi gwiazdami. Och Karol był filmem pełnym frywolnych scen, co sprawiło, że Marta Klubowicz oraz jej ekranowe koleżanki takie jak Ewa Sałacka, Danuta Kowalska, Dorota Kamińska, Jolanta Nowak i Elżbieta Panas stały się obiektami westchnień wielu mężczyzn. Klubowicz zaczęła być postrzegana jako kwintesencja kobiecości, a jej popularność jeszcze wzrosła dzięki rolom w kultowym serialu Tulipan oraz pierwszej polskiej telenoweli W Labiryncie. Był to czas, gdy wielu aktorów traktowało występowanie w telewizyjnych produkcjach jako coś gorszego niż teatr czy kino, jednak Klubowicz nie obawiała się podejmować takich wyzwań. Publiczność pokochała ją, a scena, w której jej bohaterce przeprowadzano operację nogi, na długo zapadła w pamięć widzów. Ludzie jeszcze długo po emisji serialu dopytywali ją, jak czuje się jej noga. Choć mogło się wydawać, że aktorka ma przed sobą świetlaną przyszłość, zaczęło brakować dla niej ciekawych ról.
Kryzys w polskiej kinematografii na początku lat 90. sprawił, że wiele produkcji nie powstawało, a jej kariera zaczęła zwalniać. Wtedy w jej życiu pojawił się austriacki biznesmen, dla którego postanowiła opuścić kraj i przenieść się do Austrii. Jak sama przyznała, nie była to ucieczka, nie paliła za sobą mostów i nie odcinała się od polskich korzeni. Po prostu sytuacja w kraju była trudna, a ona miała możliwość rozpoczęcia nowego życia u boku ukochanego. Niestety, decyzja ta nie przyniosła jej szczęścia. Związek nie przetrwał próby czasu, a gdy małżeństwo się rozpadło, Marta Klubowicz została w Austrii sama, bez perspektyw i środków do życia. Straciła nie tylko stabilizację emocjonalną, ale także domy w Wiedniu i w Alpach, które były jej schronieniem. Nie miała innego wyjścia, jak wrócić do Polski, choć doskonale zdawała sobie sprawę, że będzie to oznaczało konieczność odbudowania swojej kariery od zera. Po powrocie musiała zmierzyć się z brutalną rzeczywistością. Czas jej nieobecności sprawił, że wielu ludzi ze środowiska filmowego o niej zapomniało. Nie była już tą samą aktorką, której nazwisko elektryzowało publiczność. Jej pozycja w świecie filmu została osłabiona, a propozycje ról były coraz mniej satysfakcjonujące. Powróciła więc do teatru, gdzie wciąż mogła realizować swoją pasję. Choć nie wróciła na szczyt popularności, znalazła nowe drogi twórczej ekspresji. Zajęła się reżyserią, tłumaczeniem literatury, a także zaczęła pisać poezję. Wydała kilka tomików wierszy, w tym Jestem i patrzę oraz Na niebie niespokojnie, w których wyraziła swoje przemyślenia o życiu i sztuce. Mimo że życie nie zawsze układało się po jej myśli, Marta Klubowicz nie żałuje podjętych decyzji. Czuje się spełniona zawodowo, bo udało jej się uczestniczyć w projektach, które miały dla niej wartość artystyczną. Zagrała w spektaklach, które poruszyły widzów, przetłumaczyła wartościowe sztuki i stworzyła poezję, która była odbiciem jej duszy. Wbrew wszystkiemu nie żałuje swojego wyboru i wierzy, że pozostawi po sobie coś, co będzie miało znaczenie dla przyszłych pokoleń.